Tak słabego Donalda Tuska jeszcze w jego całej politycznej karierze nie widzieliśmy. No naprawdę, przez całe dekady, tak, przez kilka dekad Donald Tusk potrafił rozgrywać, potrafił przegrywać, potrafił wychodzić z trudnych sytuacji na tarczy, obronną ręką. Jednak pomimo tego, że można uznać, że po expose, po tym jak uzyskał wotum zaufania, udało mu się mniej więcej wyjść obronną ręką i na tarczy, no to tak słabej postawy, tak słabego przemówienia, tak małego entuzjazmu po stronie koalicji rządzącej jeszcze nie obserwowaliśmy. Donald Tusk słabnie. Donald Tusk jeszcze w polityce jest, ale widać wyraźnie, że ma coraz mniej do powiedzenia i daje się rozgrywać. Bo szanowni państwo, w Sejmie Jarosław Kaczyński w czasie expose, które wygłosił premier Donald Tusk, rozegrał pięknie, perfekcyjnie polskiego premiera, doprowadzając być może jego plan do upadku. O co chodzi? O te puste fotele po stronie Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego to było rozegranie? Dlaczego to był celowy, perfidny ruch, perfidna gra ze strony Jarosława Kaczyńskiego, którą Kaczyński wygrał? O tym mówię w tym materiale. Dajcie proszę tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie dla Was każdego dnia omawiamy polską politykę. Dlaczego mówię, że Kaczyński rozegrał Tuska? Dlaczego mówię, że on tutaj zwyciężył? Jak no Sigma Kaczyński w tym momencie. Naprawdę nie chcę słodzić prezesowi PiS. On ma wiele za uszami, on ma wiele wad, ale w grze parlamentarnej jest genialny. No bo przypomnijmy sobie poprzednie expose Donalda Tuska, kiedy pierwszy raz w roku 2023 walczył o premierostwo i czekał na werdykt Sejmu. Łajał cały czas Prawo i Sprawiedliwość. A za to, a za tamto, a za to, a za tamto. Triumf, tak? <laughs> A wygraliśmy, a wy pisowcy i pach, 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 pach. I Donald Tusk chciał w środę w Sejmie zrobić to samo. Chciał wyjść na mównicę i zestawiać swoje rządy, swoje liczby z liczbami z lat, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło w czasie pandemii i wybuchu wojny. No moi drodzy, moi drodzy, co tu porównywać? Tu nie ma co porównywać, szanowni państwo. Wybuch pandemii i wojna to był kryzys. Wiadomo, że liczby były mniejsze, mniejsze inwestycje, mniejsze środki. Dużo trudniej się rządziło. Trudniej było na samym początku zablokować granicę polsko-białoruską. Trudno było wyhamować różne rzeczy w kontekście uchodźców, którzy przybyli do Polski z Ukrainy. Panował jeden wielki chaos, który W kontekście pandemii polemizuje, czy to się, co się udało, co nie. Natomiast w kontekście wojny na Ukrainie dużo rzeczy jednak potem udało się opanować, tak? Ale Donald Tusk perfidnie gra. Donald Tusk zestawia moje liczby z roku 2025 albo z 2024 kontra liczby z roku 2023, drugiego. No moi drodzy, nie można tego porównywać. To są dwa różne tak naprawdę okresy. Tak, szkoda, że Donald Tusk zysków Orlenu nie chce porównywać z czasów rządów PiSu, a z tych, które mamy teraz. No i Donald Tusk chciał dalej celować i retorycznie uderzać w polityków PiSu. Po czym Kaczyński mu wychodzi z posłami z Sejmu. Donald Tusk wchodzi na salę sejmową i już widzi, że ma problem. Po pierwsze, nie wszyscy będą mówić i tylko i wyłącznie słuchać jego expose. Tylko część uwagi i krytyczna, i prześmiewcza skupi się na tej pustej sali. Tam połówka pustej sali, tam kilku posłów PiSu siedziało, żeby chyba słuchać i notować. Byli ewidentnie oddelegowani do tego, żeby tam zostać na tej sali sejmowej. Siedzieli też przedstawiciele koła Wolni Republikanie, Kukiz, Jakubiak, Sachajko, tak? Ale to nie jest klub PiSu, oni tak nie zdecydowali. Więc już Donald Tusk musiał się mierzyć z tym, okej, salę mam pustą. I teraz wiecie, szanowni państwo, jak się mówi przemówienia w Sejmie, tak? Jak Donald Tusk mówi, tak? W momencie, w którym mówi, a wy nie potrafiliście niczego zrobić. Nie może tego zrobić. Nie może patrzeć w stronę Kaczyńskiego, PiSu, nie może ich łajać, nie może w ich stronę rzucać spojrzenia, machać dłonią, nie może liczyć na odpowiedź z tej strony, bo zobaczcie, Donald Tusk już był ciut lepszy przed głosowaniem, po tych pytaniach, tak? Najpierw expose, potem pytanie od posłów, potem wystąpienie Tuska. W tym drugim wystąpieniu Tuska, wtedy, kiedy już politycy PiSu siedzieli na sali sejmowej, Tusk już był lepszy. Ahaha, nie chcę was naprawdę na tą migrację. To chcecie, tak? I dyskutował już z posłami PiSu wówczas, ale to było już po ptokach. Już powiedział to słabo expose. Już wypowiedział to słabe expose, w którym po prostu mógł tylko porównywać swoje lata z rządami Prawa i Sprawiedliwości. Ale to było tylko porównywanie. To nie była dyskusja, to nie było wyśmiewanie polityków, którzy są na sali sejmowej. Kaczyński wyszedł celowo, żeby Tusk mówił gorzej. Wyszedł celowo, żeby Tusk powiedział słabe przemówienie. I powiedział najsłabsze expose w historii. Gazeta Wyborcza w tekście Grzegorza Stroszyńskiego pisze wprost na portalu gazeta.pl. Gnicie rządu, nic nowego. Przekaz tylko dla silnych razem. Ponad chyba 30 razy Prawo i Sprawiedliwość padło z ust premiera w trakcie expose. Bezsilny Donald Tusk. No tak, bezsilny, bo nie ma na sali sejmowej największego przeciwnika, tego, z którym najlepiej się polemizuje. Czyli Kaczyński celowo wychodzi z sali sejmowej, osłabiając Tuska. I to mu się udaje. Tu go rozegrał.
Tusk uzyskuje wotum zaufania i co się dzieje później? Chyba nie tak to sobie wyobrażam. No bo w momencie, w którym widzimy, że uzyskał wotum zaufania, widzimy tablicę z wynikami 243 posłów za, 210 przeciwko. Nie ma wielkich owacji na stojąco. Nie ma oklasków. Wiecie, o czym mówię, tak? Często na przykład jak ktoś wygrywa coś, tak, to wstają posłowie i przez 5 minut klaszczą. Nie wiem, Donald Tusk, Donald Tusk albo Jarosław Kaczyński. Nie było tego. Tusk otrzymał wotum zaufania. Posłowie poklaskali. Koniec, lecimy dalej. I z tego co wiem, Donald Tusk szybko opuszcza salę sejmową i tyle go widzimy w Sejmie. Przyszedł, zrobił swoje i wyszedł. Gdzie triumf? Gdzie świętowanie? Gdzie tournée przez media? O tym mówiłem, tak? Robisz wotum zaufania. Chcesz je zdobyć, chcesz później je wykorzystać. Idziesz po kolei po mediach i mówisz, co będziesz robił. Tymczasem Donald Tusk jedyne co, to w krótkich rozmowach z dziennikarzami powiedział, że no będzie walczył z Karolem Nawrockim i jak będzie trzeba, to nawet bez ustaw coś będzie tam przepychane. Będzie to trudna i bardzo ciężka walka. No i tyle. Ale gdzie tournée przez media? Gdzie wywiady z premierem? Unika teraz wywiadów po tym, jak się skompromitował u Bogdana Rymanowskiego? Wysyła tam swoich przybocznych, między innymi zaufanego człowieka Marcina Kierwińskiego, który tłumaczy, co będzie robione, kiedy rekonstrukcja, jakie mogą być zmiany w rządach. Gdzie jest słaby Tusk? Gdzie jest Tusk? Nawet koalicjanci to widzą, zauważcie, którzy bez wielkiego entuzjazmu podeszli do wyników głosowania nad wotum zaufania. No jest, no, wiedzieliśmy, że jest, no i gra, ale czy mamy czcić tego premiera? Mamy mu klaskać? Mamy go dalej wielbić? To już chyba się skończyło. Tego już chyba nie zobaczymy. Pytanie tylko teraz, jak długo Donald Tusk jeszcze będzie premierem? Do zobaczenia.